Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj coś dla łasuchów i miłośników chipsów, takich jak ja, ponieważ robię test pięciu nietypowych smaków właśnie chipsów. Wydaje mi się, że wszystkie smaki, które Wam dzisiaj zaprezentuję, nie są dostępne w Polsce, natomiast jeżeli się mylę, to oczywiście proszę o skorygowanie w komentarzach. Na końcu ocenię również chipsy kolejne, od tych najlepszych do tych najmniej smacznych. Także zaczynamy test, moi drodzy. Zacznę od marki Kettle. Nie wiem, czy znacie tą firmę, ale ja naprawdę uwielbiam ich chipsy, te klasyczne. Próbowałam już serowo-cebulowe, bekonowe, paprykowe chyba. A tutaj znalazłam coś nietypowego w Kauflandzie i to jest New York Deli with pastrami. I pastrami to jest, słuchajcie, wynalazłam specjalnie w Wikipedii mięso konserwowane w odpowiedni sposób przez solenie, peklowanie i na końcu wędzenie. Także dla mnie to też jest coś nowego. Mało tego, mam tutaj jeszcze smak kiszonych ogórków i musztardy, czyli to jest taka kanapka właśnie z tym mięskiem, ogórkiem i musztardą. Tak to wygląda. Proszę bardzo. I co? Próbujemy. Jestem naprawdę ciekawa, jak to będzie smakować. Pachnie mięskiem właśnie, taką szynką i koperkiem, powiedziałabym. Zapach jest bardzo delikatny. No to próbujemy, kochani. To jest taki normalny chips, nie są karbowane. Smak jest bardzo, bardzo delikatny. Wyczuwalny tutaj jest bardzo smak koperku. Nie za bardzo czuję jakieś mięsko czy musztardę, także spróbuję jeszcze jednego. I nadal czuję koperek, minimalnie musztardy, taki to jest smak właśnie musztardowo-koperkowy. Powiem Wam, że chipsy są naprawdę bardzo dobre, ale smak nie ma zbyt wiele wspólnego moim zdaniem z obrazkiem, z opisem, ponieważ nie wyczuwam tutaj smaku mięsa, mimo że chipsy pachną takim mięskiem, ale nie wyczuwam tego niestety. Nie wyczuwam ogórków, no ten koperek z ogórków i musztardę naprawdę bardzo lekko. Także dobre chipsy, ale no smak nie za bardzo pokrywa się tutaj z obietnicami. I dalej przechodzę do kolejnych chipsów tej samej marki. I tutaj mamy sól morską i ocet balsamiczny. Chipsy wyglądają tak. Proszę bardzo. I do kupienia tych chipsów zachęcił mnie film z kanału Świat Gosi. Piszcie w komentarzach, czy również oglądacie Gosię. I tam właśnie ona testowała te chipsy wraz z Rosem. Gosia uznała, że są obrzydliwe, natomiast Ros się zajadał. I powiem Wam, że tak mi narobili smaka, że postanowiłam je kupić, ponieważ nigdy tego smaku nie próbowałam. Chipsów tych nie widziałam w Polsce, natomiast widziałam pod filmikiem Gosi, że pisaliście, że są one dostępne w Polsce, ale nie są zbyt łatwo dostępne, nie można ich kupić w każdym sklepie, także stwierdziłam, że dzisiaj je przetestuję. Jestem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, czy będę należała do zwolenników czy przeciwników. Opakowania ciężko się otwierają. Dzisiaj jest filmik szeleszcząco, mlaszczący, musicie mi to wybaczyć. Taki film. Dobra, dziesięć minut później blondyna otworzyła, brawo dla mnie, wąchamy. Pachną niczym, nie mają zapachu w ogóle te chipsy. Także próbujemy. No zobaczcie, jakiego skręciucha dorwałam. To też są takie klasyczne chipsy, nie są ani karbowane, ani nic. Próbujemy. Hmm. Ej, słuchajcie, dobre są. Nie wiedziałam, czego się tutaj spodziewać, bo wiem, że jest wiele osób, które uważają te chipsy za okropne, ale są naprawdę smaczne. Smakują rzeczywiście octem, mają taki kwaskowy smak, ale dobre. Także kochani, to był mój pierwszy raz z chipsami octowymi. W końcu ich spróbowałam i naprawdę mi smakują. Piszcie w komentarzach, czy lubicie te chipsy, czy wręcz przeciwnie. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze zdanie. I przechodzimy już do kolejnego smaku, który bardzo, bardzo mnie zaciekawił. I to są chipsy Jim Beam. Jest to nowość. Chipsy o smaku whisky i tutaj mamy jeszcze dodatkowo posmak barbecue. I to będzie teraz test taki nieco oszukany, ponieważ Marcos już te chipsy kupił ostatnio, kilka dni temu i ja je próbowałam, także to będzie taki drugi test, nie będzie to pierwsze wrażenie, ale tutaj sobie teraz na wizji przypomnę smak i postaram się go opisać. Także otwieramy. Pachną bardzo delikatnie, olejem powiedziałabym i tak lekko sosem barbecue. Także próbujemy. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię, kiedy chipsy są tak poskręcane. Wtedy jeszcze lepiej mi smakują. Nie wiem dlaczego. Także próbujemy. I te chipsy są naprawdę dobre, ale jeżeli oczekujecie tutaj takiego mocnego posmaku whisky, to się zawiedziecie, ponieważ smak jest bardzo delikatny znowu. Taki lekko słodkawy, jak właśnie sos barbecue. Nie za bardzo tutaj wyczuwamy whisky, przynajmniej ja nie wyczuwam. No to jest taki lekki posmak sosu barbecue z czymś takim mm, Jakbym jadła te chipsy z zamkniętymi oczami, to wątpię, żebym zgadła, że to jest whisky, ale czuć tutaj coś takiego wyjątkowego. Wydaje mi się, że chipsy te przypadną do gustu mężczyznom, na pewno fajnie będą smakowały do piwka, jeżeli macie osiemnaście lat oczywiście. Są bardzo dobre. Na pewno się będziecie pytać, gdzie je zakupiłam. Zakupiłam je w niemieckiej Edece. Także pędźcie, bo już naprawdę były ostatnie paczki, ludzie się na te chipsy rzucają po prostu. I teraz mam coś bardzo ciekawego, ponieważ są to chipsy Guinness o smaku piwska, moi drodzy. Nie wiem, czy znacie to piwo, to jest ciemne piwo, ja je osobiście lubię. Opakowanie wygląda tak. Proszę bardzo. I jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak to będzie smakować. Także otwieramy. O! Te chipsy rzeczywiście pachną piwem. I to dosyć intensywnie, muszę Wam powiedzieć. I są dosyć ciemne. Uuu, zobaczcie. Tak wyglądają ciemne chipsy. Także próbujemy. Muszę wziąć jeszcze jednego, ponieważ smaki mi się mieszają. I wiecie co, te chipsy naprawdę smakują piwem i to tak porządnie, naprawdę intensywnie, ponieważ tutaj w przypadku chipsów od Jimbean smak był bardzo delikatny, a tutaj jest naprawdę intensywny, taki gorzkawy i powiem Wam, że nie za bardzo mi smakują, na pewno nie zjadłabym całej paczki. Wydaje mi się, że chipsy te zasmakują panom, to są takie męskie chipsy moim zdaniem. Na pewno pasują fajnie do tego ciemnego piwa. Jeszcze sobie wezmę trzeciego, ponieważ smak mnie tak bardzo zaciekawił, powiem Wam. Ale nie, nie smakują mi. Mocny, piwny, gorzkawy, taki ciężki smak. Myślę, że jest to coś bardziej dla panów, jak już wspomniałam. Może smakują fajnie z piwem, ale ja na pewno tej paczki nie zjem, także pewnie Markus ją spałaszuje. Dajcie znać, czy już te chipsy próbowaliście i jakie są Wasze odczucia. I na końcu ostatnie chipsy z firmy Funny Frisch. I to jest, słuchajcie, currywurst Style, czyli smak currywurst, kiełbaski curry. Tak to wygląda. Proszę bardzo. Ci, którzy nie mieszkają w Niemczech, mogą nie wiedzieć, że jest to bardzo, ale to bardzo popularne danie w Niemczech, a szczególnie w Berlinie. Danie to jest zbyt dużo powiedziane, to jest po prostu fast food. Jest to kiełbaska grillowana, pieczona, podawana właśnie w takim specjalnym sosie, którego bazą jest koncentrat pomidorowy i posypywana dużą ilością właśnie przyprawy curry. Na tym obrazku można to dobrze zaobserwować, jak to wygląda. Kiełbaska curry jest na tyle popularna, że w Berlinie otworzyli, uwaga, Muzeum Currywurst. Także tutaj nie ma żartów, kochani. Jeszcze tych chipsów nigdy nie próbowałam, także sprawdzamy.
O, bardzo intensywny zapach. Właśnie przyprawy curry. To co? Próbujemy. Dobre są, smak jest bardzo intensywny, jest tutaj dużo tych przypraw, mocno wyczuwalna przyprawa curry, ale również taki posmak kiełbaski też jest. Ale wydaje mi się, że nie mogłabym zjeść dużej ilości tych chipsów, ponieważ smak jest taki bardzo intensywny i coś mi się wydaje, że byłoby mi niedobrze, jakbym zjadła całą tą paczkę. Ale tak o pochrupać niezłe. Mhm. Także kochani, to był test pięciu nietypowych smaków chipsów. Teraz pozostaje mi je tylko ocenić. I tak, pierwsze miejsce chipsy Jimbean. Naprawdę bardzo dobre, mają ciekawy, przyjemny smak. Nie jest tych przypraw zbyt mało, zbyt dużo, moim zdaniem idealne i na pewno zjadłabym całą taką paczkę przed filmem na przykład. Także serdecznie Wam je polecam. Na drugim miejscu chipsy o smaku tej oto kanapki. Co prawda wspomniałam Wam, że obrazek nie za bardzo oddaje smak, ale nie zmienia to faktu, że są bardzo dobre i również zjadłabym całą pakę. Także drugie miejsce. Jeżeli chodzi o miejsce trzecie, to zastanawiałam się tutaj dłużej. Nie wiedziałam, czy wybrać chipsy o smaku octu, czy chipsy o smaku currywurst. Zdecydowałam się finalnie na chipsy octowe, ponieważ są bardziej delikatne i tutaj również zjadłabym całą paczkę. Bardzo chętnie. Natomiast chipsy currywurst, mimo że są dobre, to wydaje mi się, że tak po pięciu chipsach już bym miała dość. Dlatego to jest miejsce czwarte. I na koniec chipsy piwne, Guinness. Nie wiem, mężczyźni, może to coś dla Was. Ja takich smaków nie za bardzo lubię, dlatego ostatnie miejsce niestety. Okej, moi drodzy, także to był test chipsów. Dajcie mi znać, co sądzicie o takich filmach na moim kanale. Jeżeli film ten przypadł Wam do gustu, chcecie więcej testów na moim kanale, to piszcie to w komentarzach, piszcie, co powinnam testować, co chcielibyście zobaczyć. Ja wszystkie komentarze oczywiście przeczytam, jeżeli taki film będziecie chcieli, to oczywiście będę je dla Was kręcić. Piszcie w komentarzach również, jaki smak chipsów najbardziej lubicie. Ja osobiście uwielbiam chipsy serowo-cebulowe.